Cześć! W poprzednim materiale zapowiadałem, jak skorygować skórę, czyli blade partie na ciele, a więc dzisiaj przechodzimy do tego materiału. RK. Dobra, i tutaj przechodzimy sobie do Photoshopa i na dzisiaj mamy jedno z moich starszych zdjęć, które będzie bardzo dobrym przykładem na to, aby pokazać, jak ta technika działa. Tutaj sobie zobaczcie, że mamy rękę w bardzo bladych kolorach. Podobnie jest wyżej w tych częściach ciała i na końcu jeszcze wyżej mamy tutaj policzki, koło nosa, bródka, także pod oczami i na szyi widzimy lekko zielony zafarb, który również sobie skorygujemy. W tym tutorialu skorzystamy sobie z narzędzia szybkie zaznaczenie. Po wybraniu narzędzia tutaj wyżej klikamy sobie w plusika, abyśmy cały czas dodawali zaznaczenie. Jeżeli chcemy odjąć niechciane zaznaczenie, to przytrzymujemy klawisz Alt, aby pokazał się minusik na pędzlu zaznaczenia. Dobrze, a więc nasze zaznaczenie jest mniej więcej dobrze wykonane. Dodam, że nie musi być super dokładne. Ważne, aby pokrywało blade partie ciała. Oczywiście wyżej na twarzy nie wykonuję zaznaczenia, ponieważ domalujemy sobie to później pędzlem. W następnej kolejności tworzymy sobie nową warstwę wypełnienia, mapa gradientu. I na początku co możemy zauważyć, to to, że krawędzie naszego zaznaczenia są bardzo ostre. Oczywiście musimy to skorygować. A więc klikamy w naszą maskę dwukrotnie lewym przyciskiem myszy i wtapiamy. Zmiękczamy naszą maskę w tym przypadku na około 7 pikseli. Jak wspominałem wcześniej, resztę musimy już sobie domalować i poprawić pędzlem, a więc zrobimy to teraz. Don't forget, subscribe. Kiedy mamy przygotowaną już całą maskę, musimy na chwilę zmienić jej krycie na 0% oraz tryb mieszania na kolor. Klikamy sobie dwukrotnie na naszą mapę gradientu i następnie tutaj również sobie klikamy dwukrotnie przyciskiem myszy. Następnie, jak widzicie na ekranie, najeżdżamy kursorem pod spodem gradientu do momentu, aż pojawi się Wam łapka. Klikamy wtedy w puste pole, aby pojawił się nam nowy punkt na naszej mapie gradientu, a punkt ustawiamy na 50%. Kolejno przed próbkowaniem zmieniamy sobie rozmiar próbki na 31 pikseli, które będą próbkowane z naszej skóry. Klikamy sobie dwukrotnie na pierwszy punkt po lewej stronie i próbkujemy sobie ciemniejsze partie na skórze.
Na ekranie widzicie od razu, że zwiększam sobie saturację, czyli nasycenie swojej próbki, aby była cieplejsza. Dobra, a tutaj jeszcze jeden taki mały protip. Jeżeli chcecie sobie tak szybko zmieniać saturację jak ja, to wystarczy, że klikniecie sobie w liczbę i będziecie sobie scrollować na myszce. A teraz robię to samo z średnimi tonami na skórze oraz jasnymi.
Don't forget subscribe.
No i w tym momencie mamy wykonaną naszą mapę, czyli gradient skóry od ciemnych partii do jasnych.
Dobra, tutaj jeszcze jedna mała informacja dla osób, które nie wiedzą, jak działa mapa gradientu. Czyli działa podobnie jak histogram na przykładzie naszych trzech punktów. Czyli pierwszy punkt odpowiada za cienie, drugi punkt za średnie partie i trzeci punkt za światła.
A więc jedyne, co nam pozostaje, to zwiększenie krycia maski. Najlepszym wizualnym na to sposobem jest kliknięcie warstwę dwukrotnie i to w niej operowanie suwakiem. Zwiększenie krycia na warstwach nie jest tak responsywne i to wcale nie jest zależne od tego, jak mocny mamy komputer. Myślę, że 40% w tym przypadku wystarczy, ale starajcie się patrzeć jednocześnie na całą resztę skóry, aby wszystko ładnie dopasować. Tutaj jeszcze poklikam kilka razy, abyście mogli sobie zobaczyć, jak wygląda cały efekt przed i po. Oczywiście jeśli na końcu widzicie jakiekolwiek niedoskonałości, to możecie je szybko poprawić. I tutaj materiał się niebawem kończy. No a w następnym zaś będzie tutorial, w którym pokażę, jak szybko wybielić zęby. Jeśli macie jakiekolwiek uwagi, to piszcie w komentarzach. Dzięki za uwagę i do następnego.